Karta realizacji marzeń odwrócona. Wasze wyprawy po świecie, doświadczanie tego, co przeczytaliście kiedyś w książkach, będzie musiało poczekać. Zostajecie na razie w domach. Odwrócony egoista. Ta karta ma dwa znaczenia. Albo taki egoista odchodzi z waszego życia. Jest to karta róż, karta miłości, bliskich relacji. Partner, partnerka może odejść, ale oni wcale wam nie służyli. Wy byliście dla nich. Oni błyszczeli, a wy im usługiwaliście. Taka osoba odchodzi, oczyszczając waszą przestrzeń. Drugie znaczenie tej karty jest takie, że wy odkrywacie swój egoizm i go naprawiacie. Ta pani na pierwszej karcie patrzy się na tego odwróconego egoistę, jakby z powodu egoisty lub własnego egoizmu uznała, że nie wyjedzie gdzieś, nie wyjedzie, by realizować swoje własne osobiste cele i pragnienia, że nie będzie spełniać w tym momencie swoich marzeń. Zostaje w domu. Kolejna karta pokazuje, że na te marzenia jest czas. Klepsydra odwrócona, jest dużo czasu, nigdzie nie trzeba się spieszyć. Więc jeżeli czegoś nie uda wam się zrobić, zrobicie kiedy indziej. Znów karta róż, karta miłości rodziny, bliskich, pięknych relacji. Widzimy tutaj szczęśliwą rodzinę w domu. Zauważcie, w domu ta kobieta została w domu. Wybrała rodzinę, wybrała, że odda się rodzinie kosztem swoich marzeń i pragnień. Ta kobieta jest to symbol na karcie, bo może także być to mężczyzna.
Więc wybieracie rodzinę, oddać się rodzinie, a nie własnym przyjemnościom. A na przyjemności będzie jeszcze czas. Mam bardzo dobrą informację dla tych, którzy tych własnych rodzin nie mają. Karta spotkania. Spotkanie umówione przez wyższe ja, prowadzone przez duszę. Dwie bardzo ważne dla siebie istoty, które znają się z wyższych światów, umówiły miejsce i czas, spotykają się, by stworzyć coś pięknego. Jesteście gotowi na takie spotkanie. Jesteście gotowi, by razem doświadczać rzeczywistości, doświadczać przepięknych emocji, właśnie takich jak na karcie obok. Co jeszcze piękniejsze, jest ta odwrócona karta egoisty, więc spotykają się dwie istoty, które pragną być dla miłości, dla siebie wzajemnie, a nie egoistycznie dla samego siebie. To świadczy o długim, pięknym związku. Pojawia się boski uzdrowiciel. Boski uzdrowiciel leczy. Leczy wasze serca, ale także i choroby. Jeżeli jesteście chorzy, z większą łatwością znajdziecie dobrego lekarza. Niektórzy z was być może odkryją w sobie moce, poczują energię i zaczną uczyć się, jak pomagać innym. A boski uzdrowiciel nie mógłby zaistnieć, gdyby nie odejście od ego. Gdy umysł robi się cichy, to serce zaczyna odczuwać duchowość. Pojawiają się ogromne możliwości. Serce piramidy, serce rozkładu jest to wasza duchowa rodzina, która na wielu poziomach rzeczywistości otula was miłością, wspiera was na każdym kroku i chroni. Daje wiedzę, mądrość, podpowiedzi. Jest przy was. Popatrzcie, jak wiele daje wam odejście od ego, szczęście w domu rodzinnym.
Odnajdujecie miłość. Rodzina także ta niematerialna jest przy was i was otula miłością. Uzdrowienie, uleczanie innych. Jakie ogromne możliwości pojawiły się tutaj tylko dlatego, że ego zniknęło. Pojawia się konflikt na karcie róż bliskich relacji, ale jest to konflikt, który łączy te dwie karty. Konflikt, który łączy dwie rodziny. Popatrzcie, że tutaj na krześle siedzi kobieta na pierwszym planie, a tutaj mężczyzna i kobieta z jakąś informacją zaskoczyła, zaatakowała mężczyznę. Ale temu mężczyźnie wcale to nie zaszkodziło, ponieważ pojawiła się karta Króla Kluczy na szczycie piramidy. Król Kluczy, który ma wszystko. Odnosi ogromne sukcesy w świecie materii, awans, wysokie stanowisko, podwyżka, pieniądze. Wszystko do niego przychodzi. On jest wolny i niezależny finansowo. Więc ta kobieta wcale tego mężczyzny nie zraniła. To oznacza, że mamy tutaj konflikt rodzin. Rodzina tej kobiety w jakiś sposób zaatakowała tego mężczyznę lub jego rodzinę, rodzeństwo czy rodziców. Jest tutaj jakiś konflikt na linii teść-teściowa, coś w tym stylu, ale wy, mężczyźni, którzy zostaliście w jakiś sposób zaatakowani, patrzycie wysoko, daleko przed siebie. Nic wam się nie stało, nie poczuliście tego.